Istnieje wiele miejsc o niezwykłych realiach, ale prawdopodobnie nigdy nie wyobrażałeś sobie, że istnieje tak mała wyspa, iż można ją przejść w zaledwie kilka minut. Witaj na Santa Cruz del Islote, maleńkim skrawku lądu u wybrzeży Kolumbii, mniejszym niż boisko piłkarskie, lecz skrywającym tajemnice, które potrafią zaskoczyć każdego odwiedzającego. Ten mikroskopijny kawałek terytorium jest jednym z najgęściej zaludnionych miejsc na całej planecie, gdzie setki ludzi żyją obok siebie w niezwykle ciasnej przestrzeni. A co byś powiedział, gdybym ci zdradził, że oprócz trudnych warunków życia mieszkańcy zmagają się również z historiami konfliktów, wewnętrznych rywalizacji i legend przekazywanych z pokolenia na pokolenie, ale to, co najbardziej niewiarygodne, dopiero nadchodzi. Na tej maleńkiej wyspie, gdzie można by się spodziewać zaledwie kilku domów, znajduje się około 14 domów publicznych. W tym filmie odkryjemy mroczne sekrety Santa Cruz del Islote. Przygotuj się na prawdziwe zaskoczenie. Santa Cruz del Islote to mała wyspa położona na Morzu Karaibskim w pobliżu kolumbijskiego archipelagu San Bernardo, około 200 km od Kartageny. Zajmuje nieco mniej niż 1 hektar powierzchni i jest uznawana za jedną z najgęściej zaludnionych wysp na świecie. Szacuje się, że mieszka tam około 1200 osób, co oznacza, że gęstość zaludnienia przewyższa tę w wielu wielkich miastach świata. Z lotu ptaka Islote wygląda jak skupisko kolorowych domów tak blisko siebie, że niemal nie ma między nimi wolnej przestrzeni. Nie ma tam plaż ani drzew, a morze znajduje się dosłownie kilka kroków od każdego miejsca na wyspie. Położenie Santa Cruz del Islote w regionie płytkich wód bogatych w ryby sprawiło, że stała się ona schronieniem dla rybaków, którzy na przestrzeni dziesięcioleci przekształcili to miejsce w małą, samowystarczalną społeczność. Życie na Santa Cruz del Islote to skrajny przykład ludzkiej zdolności do adaptacji w warunkach ciasnoty. Domy są proste, głównie drewniane lub betonowe, zbudowane BezPlanu i organizacji. Stoją tak blisko siebie, że aby przejść przez wyspę, czasem trzeba przejść przez czyjś salon. Jest ich około 90, a część konstrukcji sięga aż nad morze, wspierając się na sztucznych przedłużeniach. Nie ma tu kanalizacji ani stałego dopływu wody bieżącej. Woda pitna dociera rzadko. Kolumbijska marynarka przywozi zapasy mniej więcej co 3 tygodnie, lecz to nie wystarcza dla wszystkich mieszkańców. Elektryczność działa jedynie przez kilka godzin dziennie, około 5 godzin, dostarczana przez generator, czasami wspierany panelami słonecznymi, jeśli te są dostępne. Mimo tych trudności życie wspólnotowe jest niezwykle intensywne. Malutkie uliczki, zaledwie 4 główne, tętnią życiem. Dzieci biegają i bawią się, rybacy przygotowują świeże ryby, a wieczorem odbywają się wspólne zabawy przy słabym świetle latarek i generatora. Ludzie gotują, rozmawiają na prowizorycznych placach, sąsiedzi pomagają sobie nawzajem, a prywatność praktycznie nie istnieje.
Pomimo wąskich uliczek i braku przestrzeni, Santa Cruz del Islote tętni życiem towarzyskim, zwłaszcza gdy zapada noc. Nie ma tu wielkich klubów ani dyskotek, lecz działają małe bary i improwizowane miejsca spotkań, gdzie mieszkańcy zbierają się, by porozmawiać, wypić piwo lub potańczyć przy dźwiękach generatora czy latarek. Turystyka odgrywa coraz większą rolę w lokalnej gospodarce. Odwiedzający przybywają z miast takich jak Bogota, Medellin czy Cali, aby spędzić tu jeden dzień. Dostępne są wycieczki z przewodnikiem, które kosztują około $2,50 amerykańskich. W ramach takiej wyprawy można pływać z nieszkodliwymi rekinami, obserwować ryby, spacerować wąskimi uliczkami, odwiedzić prowizoryczne akwarium lub zanurkować w pobliskich wodach. Na wyspie znajdują się 4 małe sklepy, jedna prosta restauracja, szkoła, kościół oraz plac pełniący funkcję centrum spotkań mieszkańców. Nie ma tu hoteli średniej klasy ani oficjalnych pensjonatów. Osoby, które chcą zostać na noc, zwykle nocują na sąsiednich wyspach, takich jak Tintipan lub Mukura. W czasie sezonu turystycznego wyspa potrafi przyjąć około 500 odwiedzających w ramach jednodniowych wycieczek. Wieczorami życie wspólnotowe nabiera szczególnego uroku. Rozbrzmiewa muzyka karaibska, ludzie tańczą, grają w karty i rozmawiają nad brzegiem morza lub w wąskich zaułkach. Wszystko to przy dźwięku spokojnie uderzających fal. Choć turystyka przynosi mieszkańcom cenne dochody, niesie również wyzwania: śmieci pozostawiane przez gości, przeludnienie w godzinach szczytu, presję na dostawy wody oraz ryzyko degradacji środowiska naturalnego. Na Santa Cruz del Islote społeczność stworzyła własny sposób utrzymywania porządku i rozwiązywania konfliktów oparty na wzajemnym szacunku i zaufaniu. Bez posterunku policji, sędziów czy praw narzuconych z zewnątrz, decyzje zapadają poprzez dialog między sąsiadami. Nie ma tu obecności policji, a spory rozstrzyga Rada Starszych, która cieszy się ogromnym autorytetem wśród mieszkańców. Gdy pojawiają się kłótnie, nieporozumienia lub spory o przestrzeń, mieszkańcy zbierają się przed domami na spotkaniach prowadzonych przez najstarszych lub lokalnych liderów. W takich rozmowach każdy przedstawia swoją wersję wydarzeń, a grupa dąży do sprawiedliwego porozumienia, zawsze stawiając na pierwszym miejscu pokojowe współżycie. Poważna przestępczość praktycznie nie istnieje, co jest zaskakujące w tak zatłoczonym miejscu. Drobne kradzieże czy sprzeczki rozwiązywane są od razu, w sposób bezpośredni i publiczny. Osoba winna jest zachęcana do przeprosin, naprawienia szkody lub wykonania jakiegoś zadania dla wspólnoty, np. pomocy przy sprzątaniu przejść czy naprawach domu. Tego rodzaju moralna kara okazuje się skuteczniejsza niż jakakolwiek grzywna czy więzienie, ponieważ życie na wyspie zależy od dobrej współpracy, a utrata szacunku sąsiadów jest tu cięższa do zniesienia niż jakakolwiek kara fizyczna. Nadzór jest naturalny i nieustanny. Wszyscy się znają, wszyscy wiedzą, co się dzieje, a to tworzy poczucie wspólnej odpowiedzialności. Jeśli ktoś próbuje postępować wbrew zasadom, szybko odczuwa presję grupy i dyskomfort społecznej izolacji.
Nie istnieje formalne wygnanie, ale osoba, która uparcie lekceważy innych, jest ignorowana, odsuwana na bok. A w tak małym miejscu to oznacza życie w samotności pośród setek ludzi. Gospodarka Santa Cruz del Islote wykracza daleko poza rybołówstwo, choć to wciąż stanowi podstawę utrzymania mieszkańców. Ludzie łowią lokalne ryby, homary i inne owoce morza, sprzedając część połowów na sąsiednich wyspach lub na kontynencie. Jednak wraz ze zmniejszającymi się zasobami i postępującym zanieczyszczeniem morza, wielu z nich polega również na turystyce jako dodatkowym źródle dochodu. W niemal każdym zakątku działają małe sklepy, są około dwie proste placówki sprzedające żywność i podstawowe produkty, jedna skromna restauracja oraz uliczne stragany oferujące przekąski i napoje. Młodzi ludzie pracują jako przewodnicy turystyczni, a mieszkańcy organizują rejsy łodzią, nurkowanie i snorkeling dla ciekawych odwiedzających. Choć te zajęcia nie przynoszą dużych zysków, są niezbędne, by utrzymać rodzinę. Na wyspie nie ma w pełni wyposażonej kliniki, istnieje tylko jeden prosty punkt medyczny z jedną pielęgniarką, która zajmuje się lżejszymi przypadkami. W nagłych wypadkach lub przy poważnych chorobach mieszkańcy muszą popłynąć łodzią na kontynent, by uzyskać specjalistyczną pomoc. Taka podróż może trwać długo, zwłaszcza gdy morze jest wzburzone. Pomimo ograniczonej infrastruktury gospodarka nieformalna jest bardzo żywa. Kobiety sprzedają rękodzieła, muszle i pamiątki wykonywane własnoręcznie. Niektórzy mieszkańcy przygotowują lokalne potrawy dla turystów. Codziennością są także usługi domowe, takie jak pranie ubrań czy pomoc przy łodziach. Przeludnienie na Santa Cruz del Islote to jeden z największych problemów, z jakimi zmagają się mieszkańcy, ponieważ populacja rośnie z roku na rok. Nowe narodziny w połączeniu z napływem ludzi szukających pracy w rybołówstwie lub turystyce zwiększają presję na każdy metr kwadratowy wyspy. Mając mniej niż 1 hektar powierzchni, przestrzeń jest niezwykle ograniczona, a domy stoją jeden przy drugim, tworząc wąskie uliczki, w których trudno się poruszać. Ten ścisk bezpośrednio wpływa na jakość życia, utrudniając mobilność, dostęp do podstawowych usług oraz organizację jakiejkolwiek infrastruktury. Oprócz ograniczonej przestrzeni wyspa boryka się również z poważnymi problemami środowiskowymi. Wody otaczające wyspę są kluczowe dla rybołówstwa, lecz presja na populację ryb stale rośnie. Zanieczyszczenie morza i odpady wytwarzane przez samych mieszkańców w połączeniu z wpływem łodzi i turystyki zmieniają lokalny ekosystem, szkodząc rodzimym gatunkom oraz bioróżnorodności, która utrzymuje tę społeczność przy życiu. Nadmierne połowy i niewłaściwe zarządzanie zasobami naturalnymi tworzą błędne koło ciągłego wyczerpywania środowiska, co budzi niepokój wśród starszych mieszkańców i zagraża długoterminowej trwałości życia na wyspie. Mimo tych problemów Santa Cruz del Islote wciąż posiada znaczną ilość ryb i owoców morza, co zapewnia przetrwanie mieszkańcom i pozwala lokalnej gospodarce funkcjonować. Jednak stała presja na zasoby w połączeniu z ograniczoną Przestrzenią i rosnącą gęstością zaludnienia sprawia, że wyspa musi polegać na kreatywnych rozwiązaniach i wspólnym wysiłku, aby przetrwać. Konieczność zachowania równowagi między rozwojem, ochroną środowiska a jakością życia jest ciągła, a najmniejsze zaniedbanie może zagrozić przetrwaniu tej wyjątkowej społeczności. Santa Cruz del Islote to prawdziwy mikrokosmos różnorodności kulturowej. Choć zajmuje mniej niż 1 hektar, zamieszkują ją ludzie, którzy przynieśli ze sobą tradycje, zwyczaje i historie z różnych regionów Kolumbii i Karaibów. Ta mieszanka jest widoczna w codziennym życiu wspólnoty, podczas świąt, w codziennych zajęciach związanych z połowem ryb i w drobnych interesach widać połączenie różnorodnych wpływów kulturowych, które czynią życie na wyspie wyjątkowym i pełnym barw. Hiszpański jest głównym językiem używanym na co dzień i w handlu, podczas gdy niektórzy mieszkańcy zachowują własne wyrażenia i dialekty przekazywane z pokolenia na pokolenie, co wzmacnia poczucie lokalnej tożsamości. Ta różnorodność, mimo tak małej przestrzeni, tworzy dynamiczne środowisko, w którym wszyscy uczą się współżyć i współpracować dla dobra wspólnoty. Oprócz intensywnego życia codziennego Santa Cruz del Islote skrywa również pewną tajemnicę. W pobliżu znajdują się małe wysepki, które wzbudzają ciekawość wśród rybaków. Niektóre z nich są niemal niezamieszkane i owiane opowieściami o porzuceniu. Dawne relacje wspominają o nieudanych próbach osiedlenia się. Rodziny, które próbowały tam zamieszkać, wkrótce opuszczały te miejsca, tłumacząc się dziwnymi wydarzeniami lub uczuciem niepokoju. Wielu mieszkańców wierzy, że na tych mniejszych wyspach wciąż krążą niewidzialne siły lub duchy przodków, co sprawia, że stają się one niemal zakazane dla tych, którzy utrzymują się z rybołówstwa lub handlu. Ten folklor jest częścią wyobraźni społeczności, łącząc przesądy z szacunkiem dla dawnych opowieści i podtrzymując tajemniczą aurę wokół Santa Cruz del Islote. Santa Cruz del Islote to imponujący przykład samowystarczalności i organizacji wspólnotowej, gdzie handel i przepływ ludzi odbywają się w sposób swobodny, bez sztywnych zewnętrznych kontroli. Nie ma tu posterunków imigracyjnych ani biurokratycznych systemów regulujących wjazd lub wyjazd z wyspy, co pozwala rybakom, handlowcom i odwiedzającym poruszać się z łatwością. Ta wolność jest kluczowa dla przetrwania społeczności, ponieważ znaczna część lokalnej gospodarki opiera się na rybołówstwie i wymianie towarów z kontynentem. Handel na wyspie funkcjonuje według praktycznej i elastycznej logiki. Podstawowe produkty, takie jak żywność, sprzęt wędkarski, artykuły gospodarstwa domowego czy drobne towary konsumpcyjne, wymieniane są bezpośrednio między mieszkańcami a przybyszami, bez zbędnej biurokracji i bez formalnych podatków. Taka nieformalna dynamika sprawia, że gospodarka działa sprawnie, mimo bardzo ograniczonej przestrzeni i infrastruktury. Swoboda przemieszczania się i niezależność w handlu wzmacniają poczucie współpracy między mieszkańcami, którzy są od siebie wzajemnie zależni, by utrzymać funkcjonowanie wyspy.
Historia Santa Cruz del Islote zaczyna się pod koniec XIX wieku, kiedy afropotomkowie rybaków przybywający z wybrzeży Tolu Coveñas oraz rzeki Sinu używali rafy koralowej jako bezpiecznego miejsca do odpoczynku i przechowywania sieci. Z czasem te rodziny zaczęły wzmacniać rafę kamieniami, koralami i gruzem, stopniowo przekształcając ją w solidną podstawę, która umożliwiła budowę stałych domostw. W pierwszych latach osadnictwo miało charakter tymczasowy, lecz bezpieczeństwo, bliskość obszarów bogatych w ryby oraz brak komarów zachęciły mieszkańców do pozostania na stałe. Z biegiem czasu pojawiły się pierwsze trwałe budowle, a społeczność zaczęła organizować się samodzielnie, ustanawiając własne zasady i zwyczaje regulujące życie na wyspie, bez potrzeby ingerencji z zewnątrz. Na przestrzeni XX wieku Santa Cruz del Islote ugruntowała swoją pozycję jako dom dla kolejnych pokoleń rybaków, zachowując tradycje kulturowe i praktyki wspólnotowe, które zapewniały przetrwanie i harmonię społeczności. Samo powstanie wyspy, będące rezultatem nieustannego wysiłku jej mieszkańców, stanowi świadectwo pomysłowości i wytrwałości tych, którzy potrafili przekształcić kruchą rafę w miejsce nadające się do życia i funkcjonowania.
Na Santa Cruz del Islote młodość dominuje. Około 65% mieszkańców ma mniej niż 18 lat. Dzieci dorastają w wyjątkowym środowisku wspólnotowym, gdzie swobodnie bawią się na wąskich, kamiennych uliczkach, uczą się łowić ryby od najmłodszych lat i aktywnie uczestniczą w codziennych obowiązkach. Ta przewaga młodych ludzi sprawia, że wyspa tętni życiem i energią w każdym zakątku. Edukacja jest traktowana poważnie, mimo ograniczonej przestrzeni. Na wyspie działa szkoła oferująca naukę do 10 klasy. Ci, którzy pragną kontynuować naukę, muszą opuścić dom i udać się na kontynent w poszukiwaniu dalszych możliwości edukacyjnych. Pomimo tej tymczasowej rozłąki wielu uczniów powraca po ukończeniu studiów, przywożąc ze sobą nową wiedzę i perspektywy, które wzbogacają całą społeczność. Co więcej, Santa Cruz del Islote wyróżnia się wyjątkową cechą. Wszyscy mieszkańcy noszą zaledwie 6 nazwisk, co świadczy o silnych więziach rodzinnych i wysokim stopniu pokrewieństwa.
Santa Cruz del Islote zapisała się również w historii dzięki niezwykłemu osiągnięciu. W lipcu roku 2021 wyspa stała się pierwszym miejscem na świecie całkowicie zaszczepionym przeciwko COVID-19. Ten wyjątkowy sukces był możliwy jedynie dzięki ścisłej współpracy pomiędzy mieszkańcami a kolumbijskimi służbami zdrowia. Pomimo ograniczonej przestrzeni i trudnych warunków życia, społeczność wykazała się niezwykłym zaangażowaniem w ochronę zdrowia publicznego, organizując szczepienia wszystkich mieszkańców w sposób sprawny i zorganizowany. To wydarzenie podkreśla nie tylko zdolność Santa Cruz del Islote do adaptacji, ale także siłę jej wspólnotowego ducha, którym wzajemna troska i współpraca stanowią podstawowe wartości. I tym kończymy dzisiejszy film. Która z tych ciekawostek zaskoczyła Cię najbardziej? Podziel się proszę swoimi przemyśleniami na temat Santa Cruz del Islote w komentarzach. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i zostawić lajka. Twoje wsparcie naprawdę wiele dla nas znaczy. Kliknij teraz w film, który pojawia się na Twoim ekranie. Jestem pewien, że jego treść również Ci się spodoba.